Jako dyplomowany chirurg ortopeda rozmawiałem z kolegami po fachu, chirurgami z Japonii, Niemiec, Kanady, Ameryki i każdy z nas ma na swoim koncie ponad czterdzieści jeden lat spędzonych na sali operacyjnej i oddziale rehabilitacyjnym. Widzieliśmy, jak ciała ulegają kontuzjom, goją się, odbudowują i odmawiają posłuszeństwa. Widzieliśmy, co robi wiek, gdy siła zanika i co robi siła, gdy wraca. Jednak młodzi prezesi firm technologicznych, startupy z branży fitness opierające się na sztucznej inteligencji, marki suplementów tworzonych w laboratoriach i nowi influencerzy promujący długowieczność powtarzają w kółko to samo przesłanie, jak z taśmy, spacerowanie wystarczy. Że po ukończeniu siedemdziesięciu pięciu lat nie potrzebujesz oporu. Nie potrzebujesz treningu siłowego. Potrzebujesz tylko kroków. Ale kiedy naprawdę rozumiesz anatomię, zaczynasz zadawać pytania, na które te firmy nigdy nie chcą odpowiadać. Jak spacerowanie może odbudować mięśnie, które już zanikły? Jak spacerowanie może przywrócić równowagę, jeśli włókna stabilizujące nigdy nie są aktywowane? Jak spacerowanie może wzmocnić kości, gdy nie ma obciążenia, napięcia, oporu? Jak spacerowanie może zapobiegać upadkom, skoro reakcje szybkokurczliwe nie są trenowane? I jak samo spacerowanie może ochronić siedemdziesięciopięcioletnie ciało, które z każdym miesiącem traci siłę? To nie zgadza się z biomechaniką. To nie zgadza się z wynikami operacji. To nie zgadza się z tym, co widzimy u prawdziwych pacjentów każdego dnia. Dlatego my, dwudziestu dwóch chirurgów z dziesięcioleciami doświadczenia za nami, postanowiliśmy szukać prawdy na własnej skórze. Przejrzeliśmy setki artykułów medycznych, przestudiowaliśmy programy rehabilitacyjne w dziewięciu krajach i nawet przetestowaliśmy te rutyny na sobie. Trenowaliśmy z dwustu dziewięćdziesięciu siedmiu ćwiczeniami z całego świata, w tym ze stu czterdziestu czterech z samej Japonii, gdzie starość jest sztuką, a nie powodem do strachu. Większość ćwiczeń pomogła niewiele. Niektóre zawiodły całkowicie. Ale pięć, tylko pięć przyniosło to, co nauka rzadko obiecuje, widoczną, mierzalną, powtarzalną odbudowę mięśni, nawet po ukończeniu siedemdziesięciu pięciu lat. Dlatego w tym filmie ujawnimy pięć ćwiczeń, które każdy senior po ukończeniu siedemdziesięciu pięciu lat musi wykonywać zamiast polegać tylko na spacerowaniu. I zostańcie z nami, bo numer dwa potrafi odbudować utracone mięśnie szybciej niż jakakolwiek rutyna, którą testowaliśmy przez czterdzieści jeden lat praktyki ortopedycznej. Pełne odniesienia do badań naukowych znajdują się w opisie dla tych, którzy cenią dowody bardziej niż teorię. Zanim przejdziemy do rzeczy, mam dla Was krótkie pytanie: ile macie lat? Podzielcie się odpowiedzią. Czytamy i osobiście odpowiadamy na każdy komentarz. Teraz zacznijmy od numeru pięć. Ruch, którego prawie żaden senior nie praktykuje, a który może natychmiast obudzić siłę, jakiej samo spacerowanie nigdy by nie osiągnęło. Numer pięć. Chód palce pięta. Na miejscu numer pięć na naszej liście znajduje się coś, co nazywamy chodem palce pięta. I choć może wydawać się prosty, nauka stojąca za jego skutecznością jest absolutnie fascynująca. To ćwiczenie bywa nazywane chodem tandemowym w środowisku klinicznym.
I celuje ono konkretnie w coś, co zaczyna gwałtownie zanikać po ukończeniu siedemdziesięciu pięciu lat, w waszej propriocepcji. Propriocepcja to w zasadzie zdolność waszego ciała do orientowania się w przestrzeni bez konieczności patrzenia. To dlatego możecie dotknąć nosa z zamkniętymi oczami lub schodzić po schodach, nie patrząc cały czas na stopy. Po ukończeniu siedemdziesięciu pięciu lat zakończenia nerwowe odpowiedzialne za propriocepcję zaczynają wysyłać słabsze sygnały do mózgu. Badanie z Uniwersytetu w Pittsburghu wykazało, że dokładność proprioceptywna spada około dwadzieścia pięć procent między sześćdziesiątym piątym a osiemdziesiątym rokiem życia. Oznacza to, że wasz mózg otrzymuje mniej wiarygodnych informacji o tym, gdzie znajdują się wasze stopy i na jakiej powierzchni stoją. Chód palce pięta zmusza mózg i ciało do precyzyjniejszej komunikacji, ponieważ w zasadzie idziecie po linie. Ustawiacie jedną stopę bezpośrednio przed drugą, tak aby pięta przedniej stopy dotykała palców tylnej stopy przy każdym kroku. Ta wąska podstawa podparcia sprawia, że wasz układ nerwowy pracuje na najwyższych obrotach, aby utrzymać równowagę. Aby uzyskać maksymalne korzyści z tego ćwiczenia, należy zacząć w pobliżu ściany lub blatu kuchennego, tak abyście mieli się czego przytrzymać w razie potrzeby. Stańcie prosto, ściągnijcie ramiona do tyłu i wybierzcie punkt oddalony około piętnastu stóp przed wami, na którym skupicie wzrok. Następnie zacznijcie iść do przodu, stawiając jedną stopę bezpośrednio przed drugą, w tym wzorcu chodu palce pięta. Nie spieszcie się z tym. Celem nie jest szybkość, lecz precyzja i kontrola. Starajcie się wykonać około dwudziestu kroków pod rząd i spróbujcie robić to dwa razy dziennie. Badanie opublikowane w Archives of Physical Medicine and Rehabilitation wykazało, że seniorzy, którzy praktykowali chód palce pięta przez zaledwie osiem tygodni, poprawili swoje wyniki w równowadze dynamicznej o dziewiętnaście procent. Równowaga dynamiczna to rodzaj równowagi, której potrzebujecie, gdy faktycznie poruszacie się po świecie, a nie tylko stoicie w miejscu. Badacze zauważyli również, że uczestnicy zgłaszali większą pewność siebie podczas chodzenia w zatłoczonych miejscach i po nierównych powierzchniach. W miarę jak będziecie czuć się pewniej z tym ćwiczeniem, możecie uczynić je bardziej wymagającym, obracając głowę na boki podczas chodzenia lub zamykając oczy na kilka kroków naraz. Te progresje naśladują sytuacje z prawdziwego życia, w których możecie być rozproszeni lub gdzie oświetlenie jest słabe. Chirurg ortopeda zaleca to ćwiczenie jako podstawę, ponieważ ponownie trenuje ono połączenie między stopami a mózgiem, czego zwykłe chodzenie po płaskich powierzchniach po prostu nie robi. Teraz przejdźmy do ćwiczenia, które celuje w zupełnie inny problem, pojawiający się po ukończeniu siedemdziesięciu pięciu lat. Zanim będziemy kontynuować, jeśli film Wam się podobał, naciśnijcie przycisk lubię to, aby więcej seniorów mogło go zobaczyć i zasubskrybujcie kanał. Codziennie pojawiają się u nas kolejne filmy z potężnymi wskazówkami zdrowotnymi dla seniorów, a wy nie chcecie przegapić następnego. Numer cztery. Przysiady na krzesło.
Na miejscu numer cztery na naszej liście znajdują się przysiady na krzesło. A to ćwiczenie odnosi się do jednego z największych wskaźników tego, czy ktoś utrzyma swoją niezależność wraz z wiekiem, zdolność do podniesienia się z pozycji siedzącej bez użycia rąk. Brzmi to prosto, ale badania dowodzą, że wcale tak nie jest. Słynne badanie, zwane testem siadania i wstawania, opublikowane w European Journal of Preventive Cardiology, wykazało, że zdolność do siadania i wstawania bez pomocy była bezpośrednio skorelowana z długowiecznością. Osoby, które miały trudności z tym ruchem, wykazywały od pięciu do sześciu razy większe ryzyko zgonu w okresie objętym badaniem w porównaniu do tych, którzy wykonywali go z łatwością. Po ukończeniu siedemdziesięciu pięciu lat mięśnie odpowiedzialne za wstawanie z krzesła, głównie mięśnie czworogłowe uda i pośladkowe, zaczynają w przyspieszonym tempie tracić masę i siłę. Proces ten nazywamy sarkopenią i znacząco przyspiesza on w wieku od siedemdziesięciu kilku do osiemdziesięciu kilku lat. Badanie opublikowane w Journal of Gerontology wykazało, że dorośli po ukończeniu siedemdziesięciu pięciu lat tracą około trzech procent siły mięśniowej co roku. To daje prawie piętnaście procent utraty w zaledwie pięć lat. Przysiady z krzesłem są najbardziej funkcjonalnym sposobem na skuteczną walkę z tym spadkiem, ponieważ dokładnie naśladują ruch, który musisz wykonywać dziesiątki razy każdego dnia. Wstawanie z toalety, wysiadanie z samochodu, podnoszenie się od stołu. Ćwiczenie jest proste, ale jego wykonanie ma kluczowe znaczenie. Zacznij od siedzenia na stabilnym krześle ze stopami płasko na podłodze, rozstawionymi na szerokość bioder. Skrzyżuj ręce na piersi lub wyciągnij je prosto przed siebie. Następnie lekko pochyl się do przodu, aby przenieść ciężar ciała nad stopy i odpychając się piętami, wstań całkowicie. Zatrzymaj się na chwilę w górze. Następnie powoli i z kontrolą opuść się z powrotem na dół. Faza opuszczania jest faktycznie tą, podczas której zachodzi duża część budowania mięśni. Dlatego nie opadaj po prostu z powrotem na krzesło. Badanie przeprowadzone przez Uniwersytet T A S wykazało, że seniorzy, którzy wykonywali przysiady z krzesłem trzy razy w tygodniu przez dwanaście tygodni, zwiększyli siłę nóg średnio o dwadzieścia osiem procent. Co jeszcze bardziej imponujące, ich prędkość chodzenia poprawiła się o piętnaście procent, a zdolność do wchodzenia po schodach poprawiła się o dwadzieścia dwa procent. Chirurg ortopeda mówi, że cały czas widuje pacjentów, którzy potrafią chodzić bez problemu, ale ogromnie zmagają się z ruchami siadania i wstawania. To są osoby, które w końcu potrzebują poręczy zainstalowanych wszędzie lub zaczynają unikać sytuacji towarzyskich, ponieważ wstydzą się prosić o pomoc przy wstawaniu. Celuj w wykonywanie dwóch do trzech serii po dziesięć przysiadów z krzesłem każdego dnia. Jeśli wstawanie bez użycia rąk jest obecnie zbyt trudne, zacznij od odpychania się od podłokietników i stopniowo zmniejszaj swoje poleganie na nich z biegiem czasu. Celem jest, aby w końcu móc wykonać ten ruch z rękami skrzyżowanymi na piersi. Gdy już będziesz w stanie to zrobić z łatwością, możesz przejść do trzymania lekkiego obciążenia przy piersi lub używania niższego krzesła. Następne ćwiczenie celuje w coś, co chodzenie całkowicie pomija, a co staje się kluczowe dla zapobiegania upadkom.
Numer trzy. Krążenia bioder w pozycji stojącej. Na miejscu trzecim mamy krążenia bioder w pozycji stojącej. Ćwiczenie, które większość ludzi nigdy nie brała pod uwagę, ale które według chirurgów ortopedów jest absolutnie kluczowe po siedemdziesiątym piątym roku życia. Ten ruch poprawia mobilność bioder i siłę małych mięśni stabilizujących, które otaczają staw biodrowy. Te mięśnie oraz elastyczność samego stawu biodrowego pozwalają ci odzyskać równowagę, gdy się potkniesz lub przewrócisz. Gdy tracisz równowagę, twoje ciało instynktownie próbuje postawić krok w bok lub obrócić nogę, aby się złapać. Jeśli twoje biodra są sztywne, a mięśnie stabilizujące słabe, twoje ciało po prostu nie jest w stanie wykonać tych awaryjnych korekt wystarczająco szybko. Badanie opublikowane w Journal of Biomechanics wykazało, że mobilność bioder zmniejszyła się średnio o dwadzieścia procent między sześćdziesiątym piątym a osiemdziesiątym rokiem życia, a spadek ten był bezpośrednio związany ze zwiększonym ryzykiem upadków. Inne badanie z Uniwersytetu Maryland wykazało, że osłabienie mięśni odwodzących biodra, tych, które odsuwają nogę na bok, było najsilniejszym pojedynczym predyktorem upadków u dorosłych powyżej siedemdziesięciu lat. Silniejszym nawet niż siła nóg czy wyniki testów równowagi. Krążenia bioder w pozycji stojącej rozwiązują oba te problemy jednocześnie. Przesuwasz staw biodrowy w jego pełnym zakresie ruchu, jednocześnie zmuszając mięśnie stabilizujące do pracy, aby utrzymać równowagę na jednej nodze. Aby prawidłowo wykonać to ćwiczenie, stań obok ściany lub stabilnego krzesła, lekko dotykając go jedną ręką dla równowagi. Podnieś zewnętrzną nogę tak, aby kolano uniosło się w kierunku klatki piersiowej. Następnie powoli przesuń to kolano na bok, potem za siebie, a następnie wróć do pozycji wyjściowej. Zasadniczo rysujesz duże koło kolanem, jednocześnie utrzymując stabilną nogę stojącą. Wykonaj pięć okrążeń w jednym kierunku, a następnie pięć okrążeń w drugim kierunku. Następnie zmień nogę i powtórz. Kluczem jest, aby okrążenia były tak duże, jak pozwala na to twoja mobilność i aby poruszać się powoli, z kontrolą. Pośpiech niweczy cel tego ćwiczenia. Badanie kliniczne opublikowane w Aid and Aging wykazało, że seniorzy, którzy wykonywali ćwiczenia poprawiające mobilność bioder, takie jak krążenia bioder w pozycji stojącej, przez dziesięć minut dziennie, poprawili swoją stabilność boczną o trzydzieści jeden procent w ciągu trzech miesięcy. Stabilność boczna to twoja zdolność do utrzymania pionowej pozycji, gdy jesteś popychany lub ciągnięty na bok. Badanie wykazało również, że czas reakcji na wykonanie kroku ochronnego poprawił się o prawie dwadzieścia procent. Chirurg ortopeda wyjaśnia, że staw biodrowy po siedemdziesiątym piątym roku życia często staje się słabym ogniwem w łańcuchu. Ludzie skupiają się na kolanach lub plecach, ale to biodra pozwalają ci poruszać się we wszystkich kierunkach i szybko reagować, gdy wydarzy się coś nieoczekiwanego. Chodzenie porusza biodra tylko do przodu i do tyłu w bardzo ograniczonym zakresie.
Nie robi nic, aby utrzymać pełną mobilność stawu, ani wzmocnić te kluczowe mięśnie stabilizujące. Wykonuj krążenia bioder z samego rana, gdy twoje stawy mogą być najbardziej sztywne, i ponownie przed snem. Twoje biodra ci za to podziękują, a co ważniejsze, mogą uchronić cię przed wyniszczającym upadkiem. Teraz przechodzimy do dwóch najlepszych ćwiczeń, a następne może cię zaskoczyć, ponieważ w ogóle nie wymaga ruchu. Numer dwa. Izometryczne pchnięcie ściany. Na drugim miejscu na naszej liście znajduje się izometryczne pchnięcie ściany. I to właśnie tutaj przechodzimy do ćwiczeń, które chirurdzy ortopedzi uważają za absolutnie niezbędne dla każdego, kto ma powyżej siedemdziesięciu pięciu lat. Ćwiczenie izometryczne to takie, w którym wywierasz siłę na coś, co się nie porusza. Napinasz mięśnie bez faktycznego ruchu w stawie. Ten rodzaj ćwiczeń ma wyjątkowe korzyści dla seniorów, którym tradycyjne formy aktywności fizycznej po prostu nie dorównują. Po pierwsze, izometryka jest niezwykle bezpieczna dla stawów. Nie ma tu obciążeń udarowych ani ruchów w zakresach, które mogłyby być bolesne lub obciążające dla stawów zmienionych chorobowo. Po drugie, badania wykazują, że ćwiczenia izometryczne są szczególnie skuteczne w budowaniu siły, która zapobiega upadkom. Przełomowe badanie opublikowane w Journal of Applied Physiology wykazało, że trening izometryczny zwiększył produkcję siły mięśniowej o trzydzieści pięć procent u dorosłych po siedemdziesiątce, w porównaniu do zaledwie dwudziestu dwóch procent poprawy wynikającej z tradycyjnego treningu oporowego. Co jeszcze istotniejsze w kontekście zapobiegania upadkom, grupa wykonująca ćwiczenia izometryczne wykazała czterdzieści procent poprawy w szybkości generowania siły. Szybkość generowania siły to to, jak szybko można wytworzyć siłę. To jest dokładnie to, czego potrzeba, gdy potkniemy się i musimy natychmiast się podeprzeć. Pchanie ściany angażuje w szczególności mięśnie korpusu, klatki piersiowej, barków oraz mięśnie stabilizujące tułów. To właśnie te mięśnie utrzymują nas w pozycji pionowej i pozwalają podeprzeć się, jeśli zaczniemy się przewracać. Aby wykonać to ćwiczenie, stań przodem do ściany w odległości mniej więcej na wyciągnięcie ramion. Oprzyj obie dłonie płasko na ścianie na wysokości barków. Teraz pchaj ścianę tak mocno, jak tylko potrafisz, utrzymując ciało w prostej linii od głowy do pięt. Powinieneś poczuć, jak napinają się mięśnie korpusu, pracują klatka piersiowa i barki, a nawet jak aktywują się nogi, by zakotwiczyć cię w ziemi. Utrzymuj to pchanie przez dziesięć do piętnastu sekund, oddychając swobodnie. Odpocznij chwilę, a następnie powtórz od trzech do pięciu razy. Cała magia tego ćwiczenia polega na tym, że możesz natychmiast dostosować intensywność. Pchnij mocniej, by zwiększyć wyzwanie, lub lżej, jeśli dopiero zaczynasz. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie McMaster wykazało, że ćwiczenia izometryczne wykonywane zaledwie przez dwanaście minut tygodniowo przyniosły znaczną poprawę ciśnienia krwi, gęstości kości i siły mięśni u osób powyżej sześćdziesięciu pięciu lat. Uczestnicy zgłaszali również lepszą stabilność podczas codziennych czynności oraz większą pewność siebie w zakresie swoich zdolności fizycznych. Chirurg ortopeda podkreśla, że to ćwiczenie angażuje cały łańcuch mięśniowy, od dłoni, przez ramiona, barki, korpus, aż po nogi.
Uczy ono wszystkie te mięśnie współpracy w skoordynowany sposób, co jest dokładnie tym, co dzieje się, gdy musisz się podeprzeć lub oprzeć o coś dla wsparcia. To ćwiczenie można również wykonywać, pchając w blat stołu lub nawet siedząc na krześle i pchając w biurko. Ważne jest, abyś przez te dziesięcio do piętnastosekundowe utrzymania naciskał z maksymalnym wysiłkiem na coś nieruchomego. I oto dotarliśmy do najważniejszego ćwiczenia. Tego, które według badań jest ważniejsze niż jakiekolwiek inne dla zapobiegania upadkom i utrzymania niezależności po siedemdziesiątce piątce. Numer jeden. Stanie na jednej nodze. Najważniejszym ćwiczeniem dla każdego po siedemdziesiątce piątce jest stanie na jednej nodze, a badania stojące za tym prostym ruchem są absolutnie niezwykłe. Kiedy chirurdzy ortopedzi mówią o najbardziej niedocenianym ćwiczeniu w treningu dla seniorów, mają na myśli właśnie to. Stanie na jednej nodze może wydawać się zbyt podstawowe, by było ważne, ale nauka opowiada zupełnie inną historię. Duże badanie opublikowane w British Journal of Sports Medicine śledziło losy ponad tysiąca pięciuset dorosłych w wieku siedemdziesięciu lat i starszych przez dziesięć lat. Naukowcy badali zdolność uczestników do stania na jednej nodze przez dziesięć sekund na początku badania. Ci, którzy nie byli w stanie wykonać tego prostego testu, mieli osiemnaście procent wyższe ryzyko śmierci z jakiejkolwiek przyczyny w okresie badania. Co jednak jeszcze istotniejsze dla naszego tematu, niezdolność do stania na jednej nodze wiązała się z trzykrotnie zwiększonym ryzykiem poważnego upadku. Inne badanie z Niemiec wykazało, że sam trening stania na jednej nodze zmniejszył ryzyko upadków o czterdzieści trzy procent u dorosłych po siedemdziesiątce piątce. Redukcja o czterdzieści trzy procent dzięki jednemu ćwiczeniu. Żadna inna pojedyncza interwencja nie była w stanie dorównać temu wynikowi. Powodem, dla którego stanie na jednej nodze jest tak skuteczne, jest to, że integruje ono wszystko. Równowaga, propriocepcja, czucie głębokie, stabilność biodra, aktywacja mięśni korpusu i siła kostki – wszystko to musi współpracować jednocześnie, gdy stoisz na jednej stopie. Dokładnie to samo dzieje się podczas chodzenia. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że chodzenie to w zasadzie seria stania na jednej nodze. Za każdym razem, gdy stawiasz krok, przez chwilę balansujesz na jednej nodze, podczas gdy druga noga idzie do przodu. Im silniejszy i bardziej stabilny jesteś na każdej nodze z osobna, tym bezpieczniejsze staje się twoje chodzenie. Aby prawidłowo wykonać stanie na jednej nodze, stań w pobliżu ściany lub stabilnego krzesła. Unieś jedną stopę zaledwie kilka centymetrów nad ziemię. Nie musisz unosić jej wysoko. Skup się na utrzymaniu stabilności biodra, kolana i kostki nogi podporowej, nie przenosząc nadmiernie ciężaru ciała. Spróbuj utrzymać tę pozycję przez trzydzieści sekund na każdej nodze. Jeśli jest to zbyt trudne, zacznij od tego, co jesteś w stanie utrzymać i stopniowo zwiększaj czas. Wykonuj to ćwiczenie co najmniej trzy razy dziennie. Chirurg ortopeda mówi, że idealne momenty to te, kiedy myjesz zęby rano i wieczorem, a także czekając, aż zaparzy się kawa lub podgrzeje jedzenie. Wbudowanie tego w istniejące rutyny sprawia, że znacznie bardziej prawdopodobne jest, iż będziesz to robić konsekwentnie.
Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Karoliny Północnej wykazało, że zdolność do stania na jednej nodze poprawiła się średnio o dwadzieścia siedem procent już po czterech tygodniach codziennej praktyki. Uczestnicy wykazali również poprawę prędkości chodzenia i zmniejszone kołysanie podczas testów równowagi w pozycji stojącej. Aby z czasem zwiększyć poziom trudności tego ćwiczenia, spróbuj zamknąć oczy stojąc na jednej nodze, obracać głowę z boku na bok lub stanąć na nieco niestabilnej powierzchni, takiej jak złożony ręcznik. Każda z tych progresji stanowi nowe wyzwanie dla Twojego systemu równowagi i kontynuuje budowanie ścieżek neuronalnych, które zapewniają Ci bezpieczeństwo. Chirurg ortopeda zwraca uwagę na ważny aspekt, dlaczego chodzenie nie może zastąpić tego ćwiczenia. Podczas chodzenia stoisz na jednej nodze tylko przez ułamek sekundy, zanim druga stopa dotknie ziemi. Ten krótki czas nie wystarcza, aby zaktywizować i wzmocnić stabilność na jednej nodze. Stojąc na jednej nodze przez trzydzieści sekund lub dłużej, dajesz swojemu układowi nerwowemu czas na pełne zaangażowanie wszystkich mięśni stabilizujących i na zbudowanie wytrzymałości, której te mięśnie potrzebują, aby chronić cię przez cały dzień. Widział pacjentów, którzy potrafili przejść wiele kilometrów, ale nie byli w stanie ustać na jednej nodze dłużej niż przez pięć sekund. To właśnie ci pacjenci upadają i łamią sobie biodro, sięgając po coś z wysokiej półki lub przekraczając próg. Ich sprawność w chodzeniu nie przekładała się na równowagę i stabilność, której naprawdę potrzebowali. Stanie na jednej nodze to ćwiczenie numer jeden, ponieważ uzupełnia lukę, którą pozostawia samo chodzenie. I tak oto macie pięć ćwiczeń, które chirurdzy ortopedzi uznają za kluczowe dla każdego, kto przekroczył siedemdziesiąt pięć lat i chce zachować niezależność oraz uniknąć dewastujących upadków, które tak wielu seniorów wpędzają w spiralę upadku. Chodzenie jest wspaniałe i absolutnie powinieneś je kontynuować. Ale jak jasno pokazują badania, samo chodzenie pozostawia krytyczne luki w twojej sprawności fizycznej. Twoja propriocepcja, zdolność wstawania z pozycji siedzącej, mobilność bioder, siła tułowia i stabilność na jednej nodze, wszystkie wymagają szczególnej uwagi, której samo chodzenie po prostu nie zapewnia. Dobra wiadomość jest taka, że te pięć ćwiczeń razem zajmuje mniej niż piętnaście minut dziennie. Nie potrzebujesz karnetu na siłownię ani żadnego sprzętu. Nie musisz być w doskonałej formie, aby zacząć. Każdy z tych ruchów można zmodyfikować, aby dopasować go do twojej obecnej kondycji. Zacznij od ćwiczenia, które wydaje ci się najłatwiejsze do wykonania, a pozostałe dodaj z czasem. Ortopeda twierdzi, że nawet wykonywanie tylko tego najważniejszego ćwiczenia, stania na jednej nodze trzy razy dziennie, postawiłoby cię w lepszej pozycji niż większość osób w twoim wieku. Twoje przyszłe ja ci podziękuję za każdą sekundę, którą zainwestujesz w te ruchy dzisiaj. Dbaj o swoje ciało, ponieważ to jedyne, które masz. Teraz chcemy usłyszeć od ciebie. Które z tych pięciu ćwiczeń zaczniesz wykonywać już dzisiaj? I z czym najbardziej się zmagasz, jeśli chodzi o utrzymanie aktywności i zachowanie równowagi wraz z wiekiem? Podziel się z nami swoimi doświadczeniami i opiniami w komentarzach poniżej. Chętnie je poznamy. Dziękujemy za uwagę.